Chciałam Państwu przedstawić dwa tematy związane z centralizacją szpitali, czy w nawiązaniu do centralizacji szpitali, jakie opracował Związek Powiatów Polskich. Wszystkie dotyczą tego, jak wyglądają realne nakłady na ochronę zdrowia w Polsce, na szpitalnictwo, w, zarówno w porównaniu do innych krajów europejskich, jak i w odniesieniu do nakładów, jakie w tym zakresie leżą w gestii powiatów i miast na prawach powiatu. Pierwszym tematem, którym, który chciałam szerzej omówić, to są nakłady na lecznictwo szpitalne w Polsce na tle innych krajów O E C D. Ja nie ukrywam, że raport, który przygotował Związek Powiatów Polskich, był raportem w nawiązaniu do pewnych tez, które stawia Ministerstwo Zdrowia związanych z, z właśnie z nakładami w, nominalnymi na szpitale w Polsce. Jednym z, takim, z takich częstych statystyk, którymi posługuje się resort zdrowia, jest wskazanie, że w Polsce bardzo dużo środków publicznych, dużo więcej niż w innych krajach europejskich, dedykuje się lecznictwu szpitalnemu. Nawet tutaj ministerstwo powołało się na taką statystykę przygotowaną przez, na podstawie materiałów O E C D, z których wynikało, że Polska jest na trzecim miejscu, jeżeli chodzi o wysokość nakładów na lecznictwo szpitalne. No my postanowiliśmy zweryfikować te dane, opierając się na tych samych statystykach. Analizie poddaliśmy dwadzieścia sześć państw europejskich członków O E C D, dla których te dane były dostępne. I co z tych danych wynika? No w dwa tysiące osiemnastym roku udział wydatków na szpitalną opiekę leczniczą i rehabilitacyjną w Polsce wyniósł dwa procent w stosunku do P K B. I nie było to jakieś, nie był to jakiś wynik, który by szczególnie odstawał od wyników innych państw. Można powiedzieć, że jesteśmy w połowie stawki. Natomiast skąd taka rozbieżność pomiędzy statystykami, które my prezentujemy, a statystykami, które prezentuje Ministerstwo Zdrowia? No, problem wynika z tego, że w Polsce generalnie nakłady na ochronę zdrowia są niskie. W dwa tysiące osiemnastym roku nakłady na ochronę zdrowia w Polsce w stosunku do P K, do P K B wyniosły tylko cztery i pół procent. W dwa tysiące dziewiętnastym roku jeszcze mniej. I licząc, można powiedzieć, niski, niskie nakłady na ochronę zdrowia i od tego licząc procent nakładów na lecznictwo szpitalne, no to wychodzi takie, a nie inne wliczenie ze strony Ministerstwa Zdrowia.
Jeżeli chodzi o, tutaj jeszcze mogę powiedzieć, że odnosząc się do tego, do tego wykresu, mniej więcej te dwa procent, dwa przecinek jeden procent, tak, to jest taka stała, można powiedzieć, w Polsce od dziesięciu, od dziesięciu lat. Tak jak mówiłam wcześniej, no jesteśmy w połowie, w połowie tej stawki. Natomiast wyraźnie tutaj widać, że bogatsze kraje europejskie, te bardziej rozwinięte, w lecznictwo szpitalne inwestują bardzo dużo. Przy, oczywiście przy założeniu, że P K B tych państw jest zdecydowanie większe niż u nas. To, to, to też jest istotny, to też jest istotny wskaźnik. W dwa tysiące siedemnastym roku ten wskaźnik się prezentował się bardzo, bardzo podobnie, podobnie w dwa tysiące trzynastym roku, więc nie jesteśmy tutaj jakimś fenomenem na tle innych, innych państw. Natomiast dużo ciekawszym wskaźnikiem są środki na lecznictwo szpitalne w per capita z uwzględnieniem siły nabywczej pieniądza. Dlaczego to jest istotny wskaźnik? On jest istotny dlatego, że on pokazuje, ile możemy kupić za środki, które są kierowane do lecznictwa, do lecznictwa szpitalnego. I w przypadku, i biorąc pod uwagę ten, ten wskaźnik, średnia dla analizowanej grupy państw wyniosła dziewięćset siedemdziesiąt jeden dolarów amerykańskich, mediana osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć, natomiast u nas ten wskaźnik jest zdecydowanie niższy, co obrazuje kolejny, kolejny slajd. My tutaj nawet nie jesteśmy w połowie stawki, tylko mamy ósme miejsce od, od końca. Jeszcze gorzej wygląda sytuacja, gdybyśmy wzięli pod uwagę nakłady nominalne. Ja z reguły unikam pokazywania wszelkich danych w ujęciu nominalnym. Natomiast też zauważyłam, że Ministerstwo Zdrowia lubuje się w przedstawianiu danych w ujęciu nominalnym, wskazując, jak, jak dużo środków finansowych pompuje się w lecznictwo szpitalne, pokazując tym te dziesiątki miliardów złotych. Natomiast prawda jest taka, że w dwa tysiące osiemnastym roku Polska, biorąc pod uwagę ten wskaźnik, tak naprawdę była w, na samym szarym końcu, biorąc pod uwagę sytuację pozostałych krajów europejskich i tak naprawdę za nami były tylko Węgry i, i Łotwa. Lepiej to obrazuje kolejny wykres, który Państwu chciałam pokazać. My, jak Państwo tutaj widzą, jesteśmy na, na samym końcu tej stawki tysiąc sto dwadzieścia cztery złote. I znowu kraje wysoko rozwinięte, widać wyraźnie, że w, w lecznictwo szpitalne i rehabilitację oczywiście szpitalną też dużo więcej inwestują niż, niż Polska. To jest istotne W kontekście tego, o czym mówi Ministerstwo Zdrowia, że dyrektorzy szpitali w Polsce nie potrafią prawidłowo zarządzać szpitalami, natomiast trudno zarządzać w sytuacji, w której ma się do dyspozycji stosunkowo niskie, niskie środki. Jeszcze jednym istotnym elementem jest jeszcze jeden wskaźnik dotyczący dopłat poza systemem publicznym. O E C D zbiera dane dotyczące tego, ile mieszkańcy poszczególnych państw dopłacają do systemu. W Polsce obywatele bądź w ramach dobrowolnych płatności no, z własnej kieszeni, bądź w ramach dobrowolnych programów do systemu ochrony zdrowia dokładają jedną trzecią. Natomiast gdybyśmy to analizowali na poziomie dopłat, dopłat do lecznictwa szpitalnego, no to w ramach tych dobrowolnych programów płatności za zdrowie Polacy dopłacali dwieście osiemdziesiąt pięć złotych, natomiast tylko pięćdziesiąt jeden złotych z tej kwoty zostało, było dedykowanych lecznictwu szpitalnemu. Większość tych środków trafiała do ambulatoryjnej opieki leczniczej i rehabilitacyjnej. Jeszcze ciekawiej wygląda inny wskaźnik, który dotyczy właśnie płatności z własnej, z własnej kieszeni. Tutaj przeciętny Polak do systemu opieki zdrowotnej dołożył siedemset dwadzieścia jeden złotych i z tej kwoty jedynie dwadzieścia sześć złotych, to jest trochę nieco więcej niż trzy i pół procent, stanowiły środki przeznaczone na lecznictwo szpitalne. Co to oznacza? Oznacza to tyle, że Polacy dopłacają generalnie do systemu ochrony zdrowia, natomiast nie dopłacają do lecznictwa szpitalnego. Dosyć duża grupa środków, to jest aż dwadzieścia dwa procent, idzie na ambulatoryjną opiekę leczniczą i rehabilitacyjną. Ja dodam, że gdybyśmy zobaczyli sobie zestawienie wydatków Narodowego Funduszu Zdrowia na lecznictwo ambulatoryjne, to rzeczywiście widać, że lecznictwo ambulatoryjne no nie jest, nie jest traktowane jakoś priorytetowo w wydatkach Narodowego Funduszu Zdrowia. <laughs> Tylko wydaje się, że jest to pewna, pewien stan akceptowalny przez narodowego płatnika. Długi czas oczekiwania na wizyty w ramach publicznego systemu zachęca obywateli do tego, żeby sami do tego systemu dopłacali. I o, o ile w systemie ambulatoryjnym, nie chcę mówić, że to się sprawdza, bo to jest system, można powiedzieć, patologiczny, tak? To, w, to nie ma tych dopłat z kieszeni, z własnej kieszeni właśnie do systemu szpitalnego. I wydaje się, że to jest odpowiedź częściowa na pytanie, dlaczego płatnik, dlaczego w strukturze wydatków w Polsce na szpitalnictwo procentowo wydaje się stosunkowo dużo, a dlaczego stosunkowo mało wydaje się na lecznictwo ambulatoryjne. No, odpowiedź jest taka, że po prostu mieszkańcy z własnej kieszeni do tego systemu dopłacają. Drugim tematem, jakim chciałam poruszyć, są nakłady powiatów i miast na prawach powiatu na szpitale. Tutaj oparliśmy się o, o dane z ze sprawozdawczości oficjalnej. Braliśmy pod uwagę wydatki zawarte w rozdziale wydatkowym osiem pięć jeden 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 Szpitale ogólne. I w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące dziewiętnastego powiaty i miasta na prawach powiatu na szpitale wydatkowały kwotę trzy i pół miliarda złotych. W przypadku powiatów ziemskich, co można zauważyć, była pewna stabilizacja wydatków w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące siedemnastego, po czym nastąpił gwałtowny wzrost w dwa tysiące osiemnastym i dwa tysiące dziewiętnastym roku. No, trochę podobna sytuacja była w przypadku miast na prawach powiatu. Tutaj był lekki spadek w dwa tysiące szesnastym roku, natomiast w dwa tysiące osiemnastym i dziewiętnastym też widać taki zauważalny wzrost nakładów na lecznictwo szpitalne. Tutaj mówimy oczywiście w większości o środkach własnych jednostek samorządu terytorialnego. Jeżeli chodzi o ten wykres, ja chciałam pokazać strukturę wydatków powiatów też w odpowiedzi na takie stwierdzenia, jakie czasami padały w, w, w rozmowach również z posłami, tak? Czyli tymi osobami, które będą podejmować końcowe decyzje o tym, jak ten system będzie wyglądał, bo to nie Ministerstwo Zdrowia będzie podejmowało te decyzje, tylko jednak Sejm i Senat. I z, z rozmowami z posłów, czasami w czasie tych rozmów, czasami padło takie stwierdzenie, że no o jakich my nakładach mówimy ze strony powiatów, miast na prawach powiatu, jak to w większości były środki unijne. No to też nie jest prawda, dlatego że takie dane da się, takie dane da się wyciągnąć ze sprawozdawczości, tak? I w przypadku powiatów, na przykładzie na przykład dwa tysiące dziewiętnastego roku, kwota czterysta pięćdziesiąt jeden milionów złotych to były wydatki w tak zwanym paragrafie z czwartą cyfrą zero, co oznacza tyle, że to były środki niezwiązane z finansowaniem projektów, projektów unijnych, gdzie środki nie pochodziły z środków, nie pochodziły z środków zewnętrznych. To jest istotne również w kontekście właśnie tego typu, tego typu argumentów, które czasami w przestrzeni publicznej się pojawiają. I bardzo podobna sytuacja w miastach na prawach powiatu. Tutaj w dwa tysiące dziewiętnastym roku też, też zdecydowana większość wydatków oczywiście dotyczyła tych właśnie tych wydatków, można powiedzieć, z puli własnych środków jednostek samorządu terytorialnego. Ten udział środków europejskich w dwa tysiące dziewiętnastym roku po prostu większy niż standardowo wynika z tego, że teraz aktualnie są po prostu realizowane różne projekty unijne jeszcze z perspektywy dwa czternaście, dwa dwadzieścia i stąd tutaj jest troszeczkę większy skok tych środków, natomiast i tak, i tak no, to potwierdza, że samorządy z własnej, z własnych zasobów no jednak w szpitale inwestują. Jeżeli chodzi o strukturę wydatków w podziale na wydatki majątkowe i wydatki bieżące, no to tutaj zdecydowanie wydatki majątkowe przeważają. Jeżeli chodzi o miasta na prawach powiatu, tendencja jest dokładnie, dokładnie taka sama. Jeżeli chodzi o nakłady inwestycyjne, tutaj te kwoty, które, które tutaj pokazuję, one dotyczą i nakładów na inwestycje, i dotacji celowych na sfinansowanie inwestycji, ale też czy kosztów inwestycji, zakupów inwestycyjnych, ale też pomocy finansowej na inwestycje udzielane pomiędzy jednostkami samorządu terytorialnego, bo takie wydatki też się też można spotkać. I tutaj łącznie na, no właśnie na tego typu wydatki wydatkowano kwotę dwóch miliardów dwustu pięćdziesięciu milionów złotych na przestrzeni dwa tysiące piętnastego i dwa tysiące dziewiętnastego roku, łącznie w powiatach i w miastach na prawach powiatu. To też pokazuje, że, że jednak szpitale są istotnym, istotnym, można powiedzieć, elementem czy istotną usługą publiczną, którą samorządy wiedzą, że powinny inwestować. To jest istotna usługa z punktu widzenia mieszkańców. W takiej strukturze wydatków na szpitale też są, też jest istotna grupa wydatków związanych z, z zakupem, objęciem udziału, wniesieniem wkładów oraz dopłat w spółkach prawa handlowego. Ja zwracam uwagę na to, że na tą, na tą część, dlatego że na tą część wydatków, dlatego że one pokazują, czy jednostki samorządu terytorialnego są zainteresowane tym, żeby przekształcać samodzielne publiczne zakłady opieki zdrowotnej w spółki prawa handlowego, no i jakie z tym wiążą się wydatki, więc wysokość tych wydatków zależy od tego, czy tego typu decyzje w danych jednostkach samorządu terytorialnego w kolejnych latach były były podejmowane. Ja tutaj tylko wyjaśnię, że paragraf czterysta piętnaście to są, to, to są wydatki bieżące, one są związane z dopłatami w spółkach prawa handlowego w sytuacji, w której umowa spółki przewiduje, żeby udziałowiec takie, takie dopłaty wniósł. Natomiast paragraf sześćset jeden i sześćset trzy to są oczywiście wydatki, wydatki majątkowe, ale tutaj warto było te trzy grupy wydatków pokazać też, też razem. Podobnie w miastach na prawach powiatu, no to też jest istotna, istotna grupa, istotna grupa wydatków. Natomiast tym, co powinno wzbudzić szczególne zaniepokojenie po stronie resortu zdrowia z punktu widzenia planowanej reformy, jest kwestia pokrywania ujemnego wyniku finansowego oraz, oraz zobowiązań szpitalnych. My tutaj wzięliśmy pod uwagę wydatki w, w czterech paragrafach, które są związane bądź z pokryciem ujemnego wyniku finansowego, bądź pokryciem przejętych zobowiązań po zlikwidowanych jednostkach sektora finansów publicznych, bądź pokrycia zobowiązań zakładów opieki zdrowotnej i pokrycia przejętych zobowiązań po przekształconych jednostkach zaliczonych do sektora finansów publicznych, czyli innymi słowy po przekształconych samodzielnych publicznych zakładach opieki, opieki zdrowotnej. I co jest istotne? Dla nas istotny jest paragraf czterysta szesnaście, czyli pokrycie ujemnego wyniku finansowego. I w przypadku powiatów, w przypadku powiatów ziemskich tutaj wyraźnie widać wzrost w dwa tysiące dziewiętnastym roku. O ile wcześniej to jest, to jest granatowy kolor, tak? To jest, to są te wydatki, o których mówiliśmy. Co to oznacza? W dwa tysiące, pomiędzy dwa tysiące piętnastym rokiem a dwa tysiące osiemnastym mieliśmy w miarę stabilną sytuację, to znaczy mniej więcej samorządy, powiaty ziemskie dokładały mniej więcej podobną pulę środków, około dwudziestu do dwudziestu pięciu milionów złotych do, do szpitali. Natomiast w dwa tysiące dziewiętnastym roku nastąpił, można powiedzieć, drastyczny wzrost do kwoty dziewięćdziesięciu trzech milionów złotych. Ten wykres pokazuje, że to nie jest tak, że nagle, przepraszam, dyrektorzy szpitali utracili zdolność zarządzania, zarządzania szpitalami, tylko w, w tym dwa tysiące, może nawet nie, nie dziewiętnastym, ale już w dwa tysiące osiemnastym roku coś się zadziało, bo pokrycie tego ujemnego wyniku finansowego w dwa tysiące dziewiętnastym roku, ono jest konsekwencją pewnego stanu, który z roku poprzedniego, czyli w roku dwa tysiące osiemnastym. Ja przypomnę, że w roku dwa tysiące osiemnastym to był pierwszy rok, kiedy w całości zaczęła funkcjonować, funkcjonować sieć, sieć szpitali i kiedy tak naprawdę wyszło, wyszło, można powiedzieć, na jaw niedofinansowanie, niedofinansowanie ryczałtów. Ja cały czas w różnych wypowiedziach medialnych podkreślam, że sama idea sieci szpitali nie była zła, tylko mechanizm finansowania tak naprawdę nie sprzyjał temu, żeby budować potencjał, potencjał szpitali, które do tej sieci, do tej sieci weszły. Można powiedzieć, że na wprowadzeniu tego systemu szpitale generalnie straciły. No nieco inaczej wyglądała sytuacja w miastach na prawach powiatu, gdzie po istotnym wzroście wydatków na pokrycie ujemnego wyniku finansowego w dwa tysiące szesnastym roku później nastąpił spadek, ale znowu w dwa tysiące dziewiętnastym nastąpił wzrost. Natomiast w dwa tysiące siedemnastym roku, co za chwilę Państwu pokażę też na wykresie, istotna część wydatków, to było aż pięćdziesiąt sześć milionów złotych, była związana z pokryciem przejętych zobowiązań po, w związku z przekształceniem samodzielnych publicznych zakładów opieki zdrowotnej, no, spółki prawa, spółki prawa handlowego. Więc tutaj sytuacja wygląda w, w ten sposób. I no niestety tą tendencję wzrostową właśnie w paragrafie czterysta szesnaście, czyli pokrycie ujemnego wyniku finansowego, też tutaj widać. Ja też czekam na oficjalne dane z dwa tysiące dwudziestego roku i wtedy będzie też można zobaczyć, czy ta sytuacja się pogłębiła i jak COVID w ogóle wpłynął na sytuację, na sytuację szpitali. Chociaż mówię, dwa tysiące dwudziesty rok będzie akurat niestety takim rokiem, który tak naprawdę będzie nieporównywalny do żadnego innego roku w perspektywie ostatnich dwudziestu lat, więc na podstawie danych z dwa tysiące dwudziestego roku też nie można wyciągać żadnych danych o charakterze zarządczym, które miałyby stanowić podstawę do jakiejkolwiek reformy systemu finansowania opieki zdrowotnej w Polsce. Osób zainteresowanych polecam zapoznanie się z pełną, z pełnymi wersjami raportów. One są dostępne na stronie Związku Powiatów Polskich w zakładce wydawnictwa, analizy samorządowe. Również na tej samej stronie internetowej mamy inne raporty poświęcone finansowaniu ochrony zdrowia w Polsce, więc jeszcze raz zachęcam do zapoznania się. Bardzo Państwu dziękuję.